Czy kiedykolwiek czułeś głęboką więź z kimś, jakby istniała energia, która transcende fizyczność? To połączenie jest potężne i często może być wzmocnione poprzez duchowość. Osoba, która jest w twoich myślach, ta, która dotyka twojego serca, zbliża się do ciebie na tym wyższym poziomie. Anioły są tutaj, aby przynieść wiadomość o tej miłości, która się rozwija i wzmacnia. Znaki są wszędzie. Możesz zauważyć, że ta osoba stara się lepiej zrozumieć siebie i swoją duchowość. To nie jest tylko osobista podróż, ale sposób na synchronizację z tobą. Anioły ujawniają, że duchowa podróż kogoś może być odbiciem twojej własnej. W miarę jak ta osoba łączy się ze swoim wnętrzem, staje się bardziej otwarta na miłość, którą dzielicie. Te chwile refleksji są kluczowe. Patrząc w głąb siebie, ta osoba może dostrzegać aspekty swojej własnej wrażliwości i siły. To proces uzdrawiania, który również przynosi jej korzyści. Gdy ktoś staje się bardziej świadomy duchowo, energia, która z niego emanuje, staje się czystsza i bardziej atrakcyjna. Możesz czuć tę transformację, nawet na odległość. To tak jakby niewidzialny most tworzył się między wami. Jednocześnie ta droga może być wyzwaniem. Pojawiają się lęki i niepewności, ale anioły są tutaj, aby oferować wsparcie. Zachęcają tę osobę do zostawienia za sobą więzów, które trzymają ją w przeszłości. Prawdziwa miłość wymaga odwagi, a ta duchowa podróż jest przygotowaniem do pełnego dawania i otrzymywania miłości. W międzyczasie ty również jesteś zapraszana do połączenia się z tą energią. Zastanów się nad swoimi praktykami duchowymi. Jak możesz otworzyć swoje serce i umysł, aby przyjąć to głębsze połączenie? Praktykowanie wdzięczności i medytacji może być doskonałym początkiem. Poczuj energię miłości płynącą w twoim życiu, dając miejsce, aby druga osoba mogła wejść w sposób bardziej znaczący. Teraz zrób chwilę przerwy, aby połączyć się z tą energią. Zamknij oczy i weź głęboki oddech. Wyobraź sobie, że jesteś otoczona światłem i miłością. Pozwól, aby te odczucia cię otuliły, podczas gdy wewnętrznie powtarzasz: jestem otwarta na miłość, która do mnie nadchodzi. Ta prosta praktyka może pomóc w zharmonizowaniu twojego serca z intencjami osoby, która cię szuka. Duchowość to droga wzrostu i transformacji. Gdy ty i ta osoba się rozwijacie, połączenie między wami staje się silniejsze. Anioły obserwują, kibicując tej jedności, która się zarysowuje. Zachęcają cię, abyś zaufała temu procesowi. Miłość to potężna siła, a gdy opiera się na duchowym połączeniu, może zmieniać życia. Na koniec pamiętaj, że nie jesteś samotna w tej podróży. Anioły są u twojego boku, prowadząc i wspierając każdy krok, który stawiasz. Ta miłość, która do ciebie nadchodzi, jest boskim darem pełnym obietnic i możliwości. Pozwól sobie poczuć i doświadczyć tej piękności. Do zobaczenia następnym razem, droga. W miarę jak zagłębiasz się w ten proces odkrywania siebie i duchowego połączenia, Ważne jest, aby zauważyć, że każdy krok, który stawiasz, jest cenny. Prawdziwa miłość to nie tylko obecność fizyczna. Chodzi o budowanie wzajemnego zrozumienia, które transcendentuje czas i przestrzeń. Gdy dwie dusze łączą się na tym poziomie, tworzą więź, która jest w stanie przetrwać wyzwania i niepewności życia. Anioły pragną, abyś wiedziała, że ten etap transformacji to nie tylko chwilowy moment, ale prawdziwa szansa na wzrost. Każde rozważenie, które podejmujesz, każda chwila, w której pozwalasz sobie poczuć swoją wrażliwość, wzmacnia tę więź. To czas uzdrowienia, nie tylko dla ciebie, ale także dla osoby, która jest w twoich myślach. Kiedy pracujesz nad swoją własną duchowością, w rzeczywistości przyczyniasz się do dobrostanu połączenia, które się formuje. Podczas gdy otwierasz się na tę energię, powinieneś również rozważyć znaczenie intencji. Czego naprawdę pragniesz w tej relacji? Ważne jest, aby zadać sobie szczere pytania dotyczące swoich uczuć i oczekiwań. Czasami łatwo jest zagubić się w idei idealizowanej miłości i zapomnieć, że prawdziwe relacje wymagają pracy i zaangażowania. Anioły są tutaj, aby przypomnieć ci, że szczerość w stosunku do samego siebie jest pierwszym krokiem do stworzenia bezpiecznej przestrzeni, w której miłość może zaistnieć. Praktyka wdzięczności, jak już wcześniej wspomniano, może być potężnym narzędziem. Kiedy kultywujesz stan umysłu oparty na docenianiu, nie tylko podnosisz swoją własną wibrację, ale także wysyłasz tę pozytywną energię do osoby, która jest w twoim sercu. Kiedy dziękujesz za małe rzeczy, otwierasz się na przyjęcie więcej. To obejmuje wszystkie aspekty miłości, która do ciebie nadchodzi. Wdzięczność zmienia twoją perspektywę i pozwala zobaczyć możliwości, które wcześniej mogły umknąć twojej uwadze. Regularna praktyka medytacji może pomóc w zakotwiczeniu tej energii wdzięczności. Znajdź spokojne miejsce w swoim domu, gdzie możesz wygodnie usiąść. Podczas medytacji wyobraź sobie osobę, którą pragniesz przyciągnąć do swojego życia. Poczuj to połączenie, nawet jeśli jeszcze nie jest manifestowane fizycznie. Pozwól, aby ta energia przepływała między wami, jak niewidzialna nić, łącząc wasze dusze w harmonijny sposób. Ta praktyka nie tylko wzmacnia twoje pragnienie połączenia, ale także synchronizuje twoje intencje z tym, co wszechświat ci przynosi. Ponadto kluczowe jest, aby utrzymać otwarty umysł. Miłość może przejawiać się w nieoczekiwanych formach. Czasami osoby, które są nam najbardziej potrzebne w naszym życiu, nie pojawiają się w sposób, który sobie wyobrażaliśmy. Bądź gotowa, aby rozpoznać i zaakceptować różne wyrazy miłości. Może to obejmować głębokie przyjaźnie, duchowe połączenia, a nawet nowe możliwości, które pojawiają się w twoim życiu. Każde z tych doświadczeń jest częścią twojej podróży i przyczynia się do wspólnego wzrostu. Ponadto dbanie o siebie jest fundamentalne w tym etapie.
Dbając o siebie, nie robisz nic egoistycznego. To akt miłości. Upewnij się, że rezerwujesz czas na relaks i ponowne połączenie z tym, co naprawdę dla ciebie ważne. Może to obejmować hobby, które kochasz, chwilę ciszy do refleksji lub aktywności, które sprawiają, że twoje serce bije szybciej. Kiedy czujesz się dobrze ze sobą, w przestrzeni miłości i szacunku, to odzwierciedla się w twoich relacjach. Anioły również chcą, abyś wiedziała, że w chwilach wątpliwości spójrz w głąb siebie. Odpowiedź, której szukasz, często znajduje się w twoim sercu. Jeśli czujesz niepewność co do przyszłości twojego połączenia, zatrzymaj się i weź oddech. Zapytaj siebie, czego tak naprawdę pragnie moje serce? Słucham swoich uczuć? Ta praktyka introspekcji może ujawnić spostrzeżenia, które pomogą ci poczuć się bardziej pewnie na swojej drodze. W miarę jak kontynuujesz tę ścieżkę, pamiętaj, że energie, które emanowałaś, wpływają nie tylko na ciebie, ale także na tych wokół ciebie. Miłość jest zaraźliwa. Kiedy promieniujesz miłością i współczuciem, tworzysz bardziej otoczenie, które jest przyjazne dla miłości, która nadchodzi w twoją stronę. Ludzie czują tę energię i stają się bardziej skłonni, by się otworzyć i nawiązać więzi. Aniołowie zawsze stoją u twojego boku, prowadząc cię przez każdy krok. Czasami mogą wysyłać sygnały, które są subtelne, ale ważne. Zwróć uwagę na synchroniczności, takie jak piosenki, które rezonują z twoimi uczuciami, czy wiadomości, które pojawiają się w nieoczekiwanych momentach. Te małe wskazówki są przypomnieniem, że jesteś na właściwej drodze i że miłość, której szukasz, jest coraz bliżej. W miarę jak wprowadzisz te praktyki w swoje życie, połączenie, które pielęgnujesz, stanie się bardziej wyraźne. Poczujesz się silniejsza i bardziej zdolna do przyjęcia miłości, na którą zasługujesz. To czas rozszerzania i odkrywania nie tylko tego, czego pragniesz w relacji, ale także tego, co możesz zaoferować. Na koniec pamiętaj, że ta podróż jest wyjątkowa dla każdego z was. Prawdziwa miłość nie spieszy się, rozwija się we własnym czasie, a każdy krok to okazja do pogłębienia zrozumienia i połączenia. Zaufaj procesowi i wiedz, że aniołowie zawsze są u twojego boku, gotowi do ofiarowania wsparcia i przewodnictwa. Zasługujesz na głęboką i prawdziwą miłość i jesteś na drodze do jej znalezienia. Wciąż wiesz, pozwól sobie kochać i być kochaną. W miarę postępu w tej podróży samopoznania i duchowości ważne jest, aby zrozumieć, że każdy dzień przynosi nowe możliwości rozwoju. Miłość to nie tylko cel, ale droga, która ukazuje się poprzez twoje doświadczenia i nauki. Musisz pozwolić sobie przeżywać każdą chwilę bez pośpiechu, doceniając lekcje, które pojawiają się na twojej drodze. Pierwszym krokiem jest akceptacja siebie. Przyjęcie tego, kim jesteś, ze wszystkimi swoimi niedoskonałościami, jest kluczowe, aby otworzyć się na prawdziwą miłość. Często jesteśmy swoimi największymi krytykami I dlatego musimy nauczyć się być dla siebie łaskawymi. Kiedy się akceptujesz, tworzysz bezpieczną przestrzeń, w której inne osoby również mogą się otworzyć. Ta wymiana wrażliwości jest niezbędna do pogłębienia połączenia. Miłość nie opiera się tylko na chwilach radości, wzmacnia się również w trudnych momentach. Wyzwania, przed którymi stoisz, mogą być katalizatorami zmian. Zamiast bać się trudności, postrzegaj je jako okazję do wzmocnienia swojego charakteru i relacji z innymi. Gdy stawiasz czoła przeciwnościom w sposób świadomy, stajesz się silniejszy, a co za tym idzie, bardziej atrakcyjny dla osób wokół ciebie. Dodatkowo, praktykowanie współczucia to potężny sposób na pielęgnowanie swoich relacji. Kiedy stawiasz się w sytuacji drugiej osoby, lepiej rozumiesz jej emocje i działania. To nie tylko poprawia komunikację, ale także tworzy środowisko, w którym miłość może kwitnąć. Gdy okazujesz empatię, druga osoba czuje, że może ci zaufać, co wzmacnia więź, którą dzielicie. Zastanów się również nad rolą oczekiwań w swoim życiu. Często tworzymy nierealne oczekiwania dotyczące tego, jak powinno wyglądać uczucie, co może prowadzić do rozczarowania. Zamiast kurczowo trzymać się idealizowanego obrazu, pozwól, aby miłość manifestowała się w autentyczny sposób. Każdy związek jest unikalny i ważne jest, aby skupić się na cechach i doświadczeniach, które naprawdę mają znaczenie. Anioły są zawsze przy twoim boku, zachęcając cię do uwolnienia się od ograniczeń, które uniemożliwiają dostrzeganie piękna miłości. Chcą, abyś wiedział, że prawdziwe szczęście nie pochodzi z doskonałości, lecz z akceptacji i wdzięczności. Kiedy koncentrujesz się na tym, co dobre w swoim życiu, przyciągasz więcej dobrych rzeczy. Ta pozytywna energia tworzy cykl, który przynosi korzyści nie tylko tobie, ale także osobom w twoim otoczeniu. Innym ważnym aspektem jest otwarta komunikacja. Dzielenie się swoimi uczuciami i myślami z osobą, która jest w twojej głowie, może wzmocnić więź między wami. Wielokrotnie niepewności wynikają z braku jasności. Wyrażając się w sposób szczery, pozwalasz drugiej osobie zrozumieć swoje emocje i odpowiednio na nie zareagować. Ta przejrzystość jest kluczowa dla budowania zaufania. Nie bój się okazywać swojej miłości. Małe gesty czułości i uwagi mogą zrobić dużą różnicę. Może to być szczery komplement, gest troski lub proste myślę o tobie. Te małe czyny tworzą kochającą i przyjazną atmosferę, umożliwiając naturalne pogłębianie więzi. Czasami życie może przypominać emocjonalny rollercoaster. To normalne, że czujesz się niespokojna lub niepewna co do przyszłości. Ważne jest, aby znaleźć sposoby radzenia sobie z tymi emocjami. Medytacja i praktykowanie wdzięczności, jak już wspomniano, są cennymi narzędziami do utrzymania umysłu w równowadze i serca otwartego. Pomagają one złagodzić niepokój i promować poczucie wewnętrznego spokoju.
Pamiętaj, że miłość nie powinna być źródłem stresu. Kiedy koncentrujesz się na tworzeniu bezpiecznej i przyjaznej przestrzeni, presja maleje. To pozwala miłości płynąć naturalnie, bez wymuszania sytuacji czy tworzenia oczekiwań, które mogą prowadzić do frustracji. Lekkość jest kluczowa dla zdrowego rozwoju relacji. Kolejną praktyką, która może być korzystna, jest tworzenie rytuałów łączących. Może to być tak proste jak zarezerwowanie określonego czasu na rozmowę lub wykonywanie aktywności, które oboje lubicie. Te chwile pomagają wzmocnić więź i tworzyć wspomnienia, które zostaną w waszych sercach. Rutyna może być sprzymierzeńcem, ale to intencja, która za nią stoi, naprawdę się liczy. Podczas gdy nadal eksplorujesz swoje emocje i duchową podróż, nie zapominaj, że dbanie o siebie jest niezbędne. Znajdź czas, aby zadbać o siebie, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. To może obejmować takie aktywności jak ćwiczenia fizyczne, hobby czy nawet chwilę odpoczynku. Kiedy czujesz się dobrze z samą sobą, przekłada się to na twoją energię i przyciąga ludzi, którzy rezonują z tą pozytywną wibracją. Duchowość to aspekt, który należy pielęgnować każdego dnia. Znajdź praktyki, które z tobą współbrzmią, czy to poprzez medytację, czytanie tekstów duchowych lub kontakt z naturą. Każde doświadczenie, które przeżywasz, przyczynia się do twojej ewolucji oraz sposobu, w jaki odnosisz się do innych. Dbając o swoją duchowość, stajesz się bardziej świadoma synchroniczności i znaków, które wysyłają ci anioły. Patrząc w przyszłość, zachowaj otwartą mentalność. Miłość może objawić się w sposób, którego nie przewidujesz. Bądź gotowa na nowe doświadczenia i połączenia, które mogą wzbogacić twoje życie. Każda interakcja, każda nowa relacja jest okazją do nauki i rozwoju. Na koniec zaufaj czasowi wszechświata. Prawdziwa miłość nie spieszy się, rozwija się w sposób organiczny i naturalny. Pamiętaj, że jesteś godna tej miłości i że jesteś na ścieżce transformacji, która zaprowadzi cię do głębokich i znaczących doświadczeń. Nadal wierz w siebie i w piękno miłości, która się do ciebie zbliża. Zasługujesz na to wszystko i jeszcze więcej. W miarę jak poruszasz się po tej drodze samopoznania, istotne jest, abyś zwracała uwagę na znaki, które wszechświat ci wysyła. Mogą one objawiać się w subtelny sposób, jak muzyka, która gra w niespodziewanym momencie, lub rozmowa, która głęboko rezonuje z twoimi uczuciami. Te małe przypomnienia to sposób, w jaki anioły próbują cię prowadzić i potwierdzać, że jesteś na właściwej drodze. Bądź otwarta na te doświadczenia, ponieważ stanowią one część twojej ewolucji duchowej. Praktyka medytacji, o której już wspomniano, powinna stać się stałym elementem twojej codzienności. Kiedy poświęcasz czas na chwilę ciszy i introspekcji, nie tylko uspokajasz swój umysł, ale także otwierasz kanał komunikacji z twoim wyższym ja. Ta przestrzeń pozwala ci otrzymywać wglądy i wskazówki dotyczące twojej drogi. Pamiętaj, że medytacja nie musi być długa. Nawet kilka minut dziennie może przynieść znaczące korzyści. Ponadto rozważ ważność pielęgnowania zdrowych i wspierających relacji. Otaczaj się ludźmi, którzy cię inspirują i wspierają w twojej podróży. Energia, którą wymieniasz z osobami wokół siebie, może bezpośrednio wpływać na twoją wibrację i zdolność do przyjmowania miłości. Pozytywne relacje mogą być odzwierciedleniem tego, czego pragniesz w swoim życiu miłosnym, a to może wzmocnić twoje intencje. Ważne jest również, abyś prowadziła dziennik wdzięczności. To proste ćwiczenie pozwala ci zapisywać nie tylko dobre chwile, ale również lekcje, które wyniosłaś z wyzwań. Pisząc o tym, co doceniasz w swoim życiu, zaczynasz zmieniać swój fokus z niedoboru na obfitość. Ta zmiana perspektywy jest potężna i może otworzyć drzwi do nowych doświadczeń i połączeń. Akceptacja samej siebie, jak już wiesz, jest kluczem do otwarcia swojego serca na miłość. Akceptując swoje niedoskonałości i uznając, że jesteś dziełem w toku, pozwalasz sobie na przyjęcie zdrowej wrażliwości. To jest kluczowe, abyś mogła naprawdę połączyć się z inną osobą. Miłość kwitnie tam, gdzie jest autentyczność i przejrzystość. Jeśli przypadkiem czujesz się uwięziona w wzorcach zachowań, które już ci nie służą, pamiętaj, że zmiana jest zawsze możliwa. Anioły są tam, aby cię prowadzić i wspierać w tym procesie. Poszukaj zrozumienia, jakie ograniczające przekonania możesz nosić ze sobą i kiedy już je zidentyfikujesz, pracuj nad ich uwolnieniem. Ten proces wyzwolenia może być oswobadzający i transformujący. Jednocześnie zarezerwuj czas na swoje emocjonalne potrzeby. Zadaj sobie regularnie pytanie, czego naprawdę potrzebuję w tym momencie. Ta praktyka autoanalizy może pomóc dostosować twoje działania do twoich uczuć. Bycie szczerą ze sobą to ważny krok w kultywowaniu przestrzeni, w której miłość może wejść. To naturalne, że możesz czuć się niepewnie w związku lub relacji. Te nierozwiązane niepewności mogą wynikać z przeszłych doświadczeń. Ważne jest, aby je uznać i nie pozwolić, aby dyktowały twoje działania. Otwartość i szczerość w komunikacji są kluczem do rozwiania lęków i budowania solidnych fundamentów. Rozmawianie o swoich uczuciach może otworzyć drzwi, o których istnieniu nawet nie wiedziałaś. Kiedy wyrażasz swoje emocje, nie tylko uwalniasz się od ciężaru, ale również zapraszasz drugą osobę do zrobienia tego samego. Tworzy to bezpieczne środowisko, w którym obie strony mogą się rozwijać. Pamiętaj, że bycie wrażliwym nie jest oznaką słabości, to przejaw siły i odwagi. Otwierając się, pozwalasz miłości rozwijać się w bardziej autentyczny sposób. Inną praktyką, która może być korzystna, jest dbanie o siebie. To nie tylko troska o ciało, angażuje również troskę o umysł i ducha. Poświęć czas na aktywności, które przynoszą ci radość i spokój.
Może to obejmować hobby, spacery w naturze lub nawet chwilę ciszy i refleksji. Kiedy czujesz się dobrze sama ze sobą, energia, którą emanujesz, jest bardziej żywotna i atrakcyjna. W miarę jak coraz głębiej zanurzasz się w swojej duchowej podróży, rozważ możliwość połączenia się z grupami lub społecznościami, które dzielą podobne zainteresowania. Uczestnictwo w kręgach wsparcia duchowego może zapewnić bezpieczną przestrzeń do wymiany doświadczeń i uczenia się od innych. Te połączenia mogą wzbogacić Twoje życie i dostarczyć dodatkowego wsparcia. Anioły pragną, abyś zrozumiała znaczenie życia w chwili obecnej. Często utknęliśmy w myślach o przeszłości lub zmartwieniach o przyszłość, co uniemożliwia nam cieszenie się teraźniejszością. Ćwicz uważność i skup się na tu i teraz. To nie tylko uspokaja umysł, ale także pozwala ci poczuć energię wokół siebie i głębiej połączyć się ze swoim wnętrzem. Cierpliwość to cnota, którą należy pielęgnować w tej podróży. Prawdziwa miłość nie spieszy się, rozwija się w swoim własnym tempie. Zaufaj, że to, co jest przeznaczone dla ciebie, przyjdzie we właściwym czasie. To zaufanie może być potężnym sprzymierzeńcem, ponieważ redukuje niepokój i pozwala ci zachować pozytywne nastawienie. W końcu, zastanawiając się nad swoją więzią z osobą, która zajmuje twoje myśli, trzymaj się swoich intencji. Wizualizuj relację, której pragniesz i czuj wdzięczność za to, że została już wprowadzona w twoje życie. Akt wizualizacji nie jest tylko ćwiczeniem mentalnym, ale sposobem na zharmonizowanie swoich energii z tym, co chcesz przyciągnąć. Podsumowując, każdy krok, który podejmujesz w kierunku samopoznania i prawdziwej miłości, jest cennym elementem układanki. Zaufaj procesowi i bądź otwarta na wszystkie możliwości. Jesteś godna miłości, a twoja podróż dopiero się zaczyna. Kiedy kontynuujesz odkrywanie i łączenie się ze swoim duchem, pamiętaj, że anioły są zawsze przy twoim boku, oferując wsparcie i bezwarunkową miłość. Nie jesteś sama. Miłość, której pragniesz, to podróż, która wymaga samopoznania i otwartości. Ważne jest, abyś skupiła się na własnej ewolucji, ponieważ to pozwoli ci przyciągnąć to, na co naprawdę zasługujesz. Poświęcając się praktykom, które pielęgnują twoją duszę, stajesz się magnesem dla zdrowych i znaczących relacji. Pozwól sobie na eksplorację nowych form miłości, nie tylko w związkach romantycznych, ale także w przyjaźniach i duchowych połączeniach. Każda interakcja przynosi naukę i rozwój. Bądź uważna na sygnały, które wszechświat do ciebie wysyła. Są one przewodnikami na twojej drodze. Jasna komunikacja jest kluczowa.
Wyrażaj swoje uczucia szczerze i słuchaj z empatią. Tworzy to atmosferę zaufania i wzajemnego szacunku. Robiąc to, wzmacniasz fundament każdego związku i otwierasz się na prawdziwą intymność. Miłość kwitnie, gdy towarzyszy jej uczciwość i wrażliwość. Trzymaj się mocno na swojej drodze, wiedząc, że każdy krok ma znaczenie. Jesteś na właściwej drodze, aby otrzymać miłość, o której zawsze marzyłaś. Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie uczyniłeś. Bardzo dziękuję z całego serca, że jesteś częścią naszej wspólnoty wiary. Jeśli chcesz jeszcze bardziej wesprzeć nasz kanał, rozważ zostanie członkiem naszego kanału.